Czy kiedykolwiek wyobrażałeś sobie, co by się stało, gdybyśmy wyłali wszystkie oceany Ziemi prosto na Słońce? Brzmi jak science fiction, prawda? Ale to hipotetyczne doświadczenie rodzi pytania wykraczające daleko poza zwykłą ciekawość. Czy jesteśmy gotowi zmierzyć się ze skutkami zabawy z najpotężniejszymi siłami we wszechświecie? A teraz, gdy popijasz łyk wody, zastanów się nad czymś. Ta sama woda, która napędza fotosyntezę, reguluje obieg wody i karmi fitoplankton, podstawę całego życia na Ziemi. Mogłaby, w ekstremalnych warunkach, stać się iskrą, która rozpocznie nieodwracalną katastrofę ekologiczną. Jeśli kochasz naukowe ciekawostki, przygotuj się. To, co zaraz usłyszysz, wyrwie cię z Ziemi. A raczej z jej orbity. Słońce. Ta płonąca kula na niebie to nie jest zwykła gwiazda. W jej jądrze temperatura osiąga około piętnaście milionów stopni Celsjusza, napędzając nieustanny proces fuzji jądrowej. Dla porównania, Słońce wytwarza w każdej sekundzie więcej energii niż cała ludzkość zużyła od czasu, gdy wynaleziono ogień. Mimo odległości stu pięćdziesięciu milionów kilometrów, czujemy jego potęgę. Powierzchnia Słońca, rozgrzana do pięciu tysięcy pięciuset stopni Celsjusza, wydaje się wręcz łagodna w porównaniu do tego, co dzieje się w środku. A oto ciekawostka. Z kosmosu Słońce nie jest żółte. Świeci oślepiającym, czystym światłem białym, bez zniekształceń atmosfery. Niesamowite, prawda? Ale spokojnie, to dopiero początek podróży. Wyobraź sobie teraz, że trzymasz lodowatą szklankę wody i rzucasz ją prosto w stronę Słońca. Słyszysz dramatyczne trzy i, jak w filmach science fiction? Nawet nie zdążysz. Temperatura jest tak absurdalna, że woda rozpada się natychmiast. Dzieli się na wodór i tlen w ułamku sekundy. Nie ma syczenia. Nie ma pary. Po prostu znika. A te uwolnione cząsteczki? One nie znikają. One stają się paliwem do dalszej fuzji jądrowej. Jakbyś dorzucił polano do ogniska, tylko że kosmicznego. Jedna szklanka to iskra. Ale cały ocean? Dobra, spróbujmy czegoś mniej szalonego. A gdyby tak, przetransportować wodę z Morza Kaspijskiego na Słońce? Ciężarówkami? Albo rakietami? Spoiler! To logistyczna katastrofa. Potrzebowalibyśmy bilionów kursów. Zakładając, że pojazdy w ogóle przetrwałyby podróż przez kosmos. A nie przetrwałyby.
Nawet przy najbardziej zaawansowanej technologii kosmicznej. Ten plan jest absolutnie niewykonalny. A Słońce? Nawet by nie mrugnęło. Po prostu pochłonęłoby wszystko, jak kolejną kroplę w ognistym piekle. To co, idziemy na całość? Wyobraź sobie, że dzięki magii albo technologii obcych teleportujemy całą wodę z Ziemi prosto w Słońce. Wszystkie jeden i trzysta osiemdziesiąt sześć tysięcznych miliarda kilometrów sześciennych. Oceany, rzeki, jeziora, pokrywy lodowe. Nawet para wodna z atmosfery. Efekt? Natychmiastowe odparowanie. Natychmiastowe pochłonięcie. I zero efektu na Słońce. Co najwyżej zrobi się jeszcze bardziej głodne. Ale tutaj, na Ziemi, rozpocznie się prawdziwy chaos. Brak wody to brak parowania. Brak parowania to brak chmur. Brak chmur to brak deszczu. Koniec cyklu wodnego. Koniec życia. Nasza niegdyś błękitna planeta zamieni się w pustynię, spękaną, płonącą i milczącą. I to, przyjacielu, dopiero początek tragedii. Bez wody wszystko się sypie. Rośliny przestają przeprowadzać fotosyntezę. Fitoplankton, ten cichy bohater oceanów, znika w kilka dni. Poziom tlenu gwałtownie spada. Atmosfera się rozrzędza. Temperatura rośnie bez kontroli. Oddychanie staje się walką. Łańcuch pokarmowy się rozpada. Od dna oceanów po najwyższe korony drzew. Może, może jakaś garstka ludzi przetrwa w podziemnych schronach. Albo w mroźnych głębinach Antarktydy. Ale nawet te miejsca nie przetrwają długo. Brak wody. Brak życia. A mimo to ktoś wciąż powie: to tylko H O. A teraz plot twist. Wyłanie wody na słońce nie gasi ognia. To go wzmacnia. Woda zawiera wodór. Ulubione paliwo słońca. Zamiast je chłodzić, dostarczamy mu kosmicznej uczty. Fuzja przyspiesza. Temperatura rośnie. A w ekstremalnym scenariuszu może dojść do przedwczesnej supernowej. A jeśli wszystko się zawali? Czarna dziura nie jest wykluczona. I pomyśleć, że wszystko zaczęło się od wody. Mimo tych szalonych teorii, Prawda jest taka, los Słońca jest już przesądzony. Za jakieś pięć miliardów lat przekształci się w czerwonego olbrzyma, pochłaniając pobliskie planety, a potem skurczy się w białego karła. To naturalny cykl życia gwiazd. A czarne karły jeszcze nie istnieją. Wszechświat jest po prostu zbyt młody. I na koniec ciekawostka. Na Marsie zachody słońca są niebieskie. A w próżni kosmosu nie ma dźwięku. Tylko absolutna cisza. Podczas gdy gwiazdy się rodzą, inne umierają. A więc, po tym mentalnym eksperymencie z wlewaniem oceanów w słońce, czy coś zmieniło się w twoim spojrzeniu na świat? Czy naprawdę doceniamy wodę, którą mamy? Planetę, na której żyjemy? I ten cud, że po prostu istniejemy? Jeśli te naukowe ciekawostki rozbudziły w tobie iskrę podziwu, zdziwienia albo głodu wiedzy, ten kanał jest dla ciebie. Zasubskrybuj. Włącz powiadomienia. I chodź z nami odkrywać granice nauki, głębie kosmosu i siły ludzkiej wyobraźni. Bo tutaj wiedza to dopiero początek.